Cześć kochani, witajcie. Mamy środę. Większość z Was, z nas, bo ja wczoraj też miałam jeszcze wolny dzień, znaczy wolny, miałam wizytę u lekarza, ale dlatego miałam wolne. A Wy mieliście wolne ze względu na to, że był 3 maja, tak? Zobaczmy sobie, jaka runa będzie nam towarzyszyła na dzisiaj. Dagaz. Iść ciągle, iść w stronę słońca. Właśnie chyba tak. Ale iść też w drogę swojego własnego wtajemniczenia. Iść w drogę samopoznania. Iść w drogę, która pokaże Wam Wasze możliwości, potencjały, która wskaże kierunek, która pozwoli dostrzec, że to, co negatywne w pierwszym odczuciu, wcale nie musi takie być. Kiedy wejdziemy głębiej w runę Dagaz, w jej dar, w jej moc, to może nam to właśnie pozwolić wyjść, tak mi przyszło, z czarnego okresu naszej duszy. Czasami tak, bo jeżeli jesteśmy jakby w takich negatywnych nastrojach, albo jak jesteśmy w stanach depresyjnych, czy w stanach lękowych, czy w innego rodzaju właśnie takich stanach, gdzie nasze samopoczucie jest obniżone, gdzie nasze wewnętrzne ja nie czuje się szczęśliwe, to Dagaz przychodzi z pomocą. Ona pokazuje, zobacz, tam już jest światełko w tunelu. Pozwól sobie, by te pierwsze cudowne promienie dzisiejszego dnia cię ogrzały, dały ci ciepło, dały ci światło, dały ci nowe możliwości. I do tego Was zachęcam, żebyście właśnie dostrzegali takie sytuacje w Waszym życiu, które są takim promyczkiem, takim światełkiem. I żeby takich chwil w Waszym życiu dzisiaj z runą Dagaz było jak najwięcej. Trzymajcie się. Pa!